Dzień dobry, witam serdecznie w piątek dwudziestego szóstego maja. Witam z Łodzi, z parafii ewangelickiej Świętego Mateusza. A witam Was słowami haseł biblijnych przeznaczonych na dzisiejszy dzień. Pierwszy fragment z Księgi Daniela z dziewiątego rozdziału, wiersz czternasty. Sprawiedliwy jest Pan nasz Bóg we wszystkich swoich dziełach, których dokonał. A w liście do Rzymian w trzecim rozdziale, wierszu dwudziestym szóstym czytamy: Bóg okazuje sprawiedliwość swoją w teraźniejszym czasie, aby On sam był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jezusa. Wsłuchując się uważnie w te dwa fragmenty ze Starego i z Nowego Testamentu, widzimy, że takim tematem przewodnim, który powtarza się w tych tekstach biblijnych, jest słowo sprawiedliwość. Dlaczego tak często Biblia mówi o sprawiedliwości? Dlatego, że żyjemy w świecie, w którym doświadczamy bardzo wiele niesprawiedliwości, niegodziwości. Dobrze wiemy, że w tym świecie nie wszyscy mają równe szanse. Dobrze wiemy, że są grupy uprzywilejowane, że są ludzie, którzy więcej mogą, że są ludzie, wobec których naciąga się prawo. Są ludzie, którzy mogą liczyć na znajomości, na jakieś łaskawsze spoglądanie oka sprawiedliwości. A więc widzimy, że nie ma równości w postępowaniu i że często jest w nas gdzieś złość, że jest w nas tęsknota za tym, żeby żyć w bardziej sprawiedliwym, w bardziej godziwym świecie. Ale nie chodzi tylko o to, żebyśmy narzekali, nie chodzi tylko o to, żebyśmy dzisiaj spoglądali na te teksty biblijne, mówiąc, że to utopia i że tak naprawdę nie ma co liczyć w tym świecie, w naszym życiu na jakąś sprawiedliwość, bo to słowo jednak mówi o tym, że jest ktoś, kto jest sprawiedliwy, że jest ktoś, kto w obiektywny sposób na nas spogląda, który nie widzi nas jako tych, którzy mają jakieś stanowiska, którzy pochodzą z jakiegoś zacnego rodu, którzy mają odpowiedni stan konta, którzy gdzieś tam są uprzywilejowani, ale spogląda na każdego z nas w ten sam sposób. Nie ma dla niego lepszych lub gorszych, bo on widzi, że jesteśmy grzesznikami, że brak nam jest jego chwały, ale jednocześnie jest tym, który usprawiedliwia, tym, który nie chce wdeptać nas w ziemię, nie chce nas zniszczyć, nie chce nas zastraszyć, nie chce nam podcinać skrzydeł, ale chce dać nadzieję, że nawet jeżeli nie zawsze dobrze postępujemy, to jednak ta Jego łaska, ta Jego miłość jest nieodwołalna. Bóg nie zmienia zdania, wypowiada swoje boskie tak względem każdej i każdego z nas i tego słowa Dotrzymuje, jest sprawiedliwy w swoim działaniu względem każdej i z każdego. Dlatego w tym świecie, w którym widzimy tyle niesprawiedliwości, zwłaszcza wobec tych, którzy są najbiedniejsi, którzy nie potrafią się rozpychać łokciami, którzy gdzieś pokornie czekają w jakiejś kolejce, w jakiejś nadziei na to, że ktoś zwróci na nich uwagę. Dzisiaj chcemy uchwycić się też tej nadziei, że dla Boga każdy i każda z nas są tak samo ważni, tak samo wartościowi i że wszyscy zgrzeszyliśmy i że wszyscy możemy liczyć na Bożą sprawiedliwość, na łaskę i na miłość. A że dzisiaj dwudziestego szóstego maja, więc Dzień Matki, to na zakończenie zwrócę się do wszystkich mam z życzeniami miłości, wyrozumiałości i radości ze swoich pociech, niezależnie od tego, czy to są maluszki, czy to są już dorosłe osoby, by ta, ta radość, ta miłość oddziaływała każdego dnia w życiu wszystkich mam. Dobrego, błogosławionego dnia.